Powitajmy serdecznie, Urszula Pankiewicz.
Alleluja, biją dzwony, głos leci w świata strony. Pora zbliża się radosna, Pan zmartwychwstał, wiosna, wiosna, alleluja, alleluja. Przyszliśmy tu o śmigusie i śpiewamy o Jezusie, co zmartwychwstał dnia trzeciego i odkupił świat od złego. Alleluja, alleluja. Wielki czwartek, Wielki Piątek, cierpiał Pan Jezus za nas smutek. Za nas smutek, ciężkie rany, za nas był ukrzyżowany. Alleluja, alleluja. Anioł ogłosił tej nocy, Chrystus powstał o swej mocy. I my także powstawajmy, na wiek wieków Go kochajmy. Alleluja, alleluja. A teraz liczę na pomoc w drugim refrenie, proszę razem ze mną śpiewać. Zagrajcież poleczkę, bo idę rżnąć sieczkę. Raz, dwa, trzy. Polka już pojęta, polka już pojęta, sieczka w mig pocięta. Polka już pojęta, polka już pojęta, sieczka w mig pocięta. Zagrajcie oberka, bo mnie boli nerka. Raz, dwa, trzy. Jak ja potańcuję, jak ja potańcuję, życia zasmakuję. I jak ja potańcuję, jak ja potańcuję, życia zasmakuję. Zagrajcie sztajera, bo mam kawalera. Raz, dwa, trzy. Najpierw go obrócę, najpierw go obrócę, a potem porzucę. Najpierw go obrócę, najpierw go obrócę, a potem porzucę. Zagraj mi, skrzypeczku, od ucha do ucha. Hej! Niech wszyscy zobaczą, niech wszyscy zobaczą, żem śwarno dziewucha. Niech wszyscy zobaczą, niech wszyscy zobaczą, żem śwarno dziewucha. Co zrobię, że lubię śpiewanie i granie. Raz, dwa, trzy. Wolę ja to robić, wolę ja to robić, niż z chłopcem na sianie. Wolę ja to robić, wolę ja to robić, niż z chłopcem na sianie. Hej!